Cześć, z tej strony Dragon. Witam was w kolejnym odcinku Przygód Drago. Eee, cóż, znajdujemy się tutaj koło domku. Przed chwilą dosłownie, jak miałem odpalić już nagrywanie, zespawnowały mi się tu dwa krakeny i dlatego tu tyle syfu. Eee, idziemy dzisiaj do tej mrówki, która przede mną ucieka i czekałem chyba tu nie wiem ile czasu na nią, aż się jakaś zespawnuje. No, myślę, że dobre pięć albo dziesięć minut. Eee, myślę, że będziemy się tutaj dzisiaj w tych mrówkach bić. Ale zanim dzisiaj pokonamy Mobzillę, yy, przywołamy sobie tutaj jeszcze kilka naszych, e, naszych kilka tutaj pomocników, żebyśmy... Czy ty już jesteś oswojony? Tak. E, żeby było nam łatwiej walczyć. Czyli tak, e, oswoimy sobie kilka smoków. Czym to się oswajało? Nie rybą, tylko mięsem? Mi się wydawało, że... A, mięsem, nie rybą, okej. Skąd tu się wzięły te kwiatki? Aha. Eee, sobie oswoimy kilka smoków. One będą nam pomagały się bić. A te małe sobie chyba urośniemy. O właśnie. Ej, możecie mi się przesunąć troszeczkę? Jak to się robiło, że on rósł? Chyba trzeba było go karmić, no. Tak mi się wydaje, ale spróbuję dać mu diament. Może... A, właśnie, diamentem. Yy, będę miał armię smoków. Yy, do tego... Oj, będzie, będzie grubo, bo <laughs> ja tu już teraz nic nie widzę, co się dookoła, wokół mnie dzieje. Może sobie trochę mikrofon poprawię, sorki, jakby tam coś strzelało przez chwilę. <clears throat> Będzie mnie lepiej słychać.
Okej. Chyba jest git. E, jeszcze spróbujemy te sefadro-, sef-, sefadromy. E, aczkolwiek nie wiem do końca, jak one działają, bo jeszcze się z nimi nie bawiłem. I spróbujemy tu zaraz zespawnować Mobzillę. Czy one będą... Ojej. Dobra, ja przyciszę to. E, aha. Na jakieś trzy procent. Bo dla mnie to jest na przykład za głośno. Mam wrażenie, że te smoki chyba... Nie wiem. Że te smoki chyba troszeczkę nie nadają się do bicia z Mobzillą. Ale mogę się mylić. Aha, dostałem z ogona. Czy te sefadromy cokolwiek robią w ogóle? Myślałem, że w tym świecie będzie mi mniej lagować, ale jednak mi trochę laguje. Dobra, próbujmy je bić. Próbujmy zbić tą Mobzillę. Ona tu się chyba będzie szybko regenerować. Dlatego trzeba to zrobić jak najszybciej. A ona tu z tymi nightmare'ami w ogóle walczy. To nawet dobrze, że akurat się takie zespawnowały. Ja mam chyba kilka nightmare'ów przy sobie, także... A tych sefodromów nie widzę nic w ogóle, ja nie wiem, o co chodzi. Nie wiem, ile dzisiaj będzie trwał odcinek. Postaram się jak najszybciej ją zabić. A nie wiem, nie wiem. Zobaczymy, jak nam będzie szło. Na razie jest całkiem dobrze. E, ty się dobrze trzymasz, aczkolwiek te tutaj nasze smoki chyba troszeczkę oberwały, a raczej zostały brutalnie zabite przez Mobzillę. Trzeba będzie je pomścić. Lagowało, ale zlagowało. Ja tu teraz nie podejdę, bo mi ogonem trzepnie, nie? O, dobra, dostała. Nie wiem, jaki ma zasięg ten miecz, ale dosyć spory, także.
No nie odpychaj mnie, bo jak ja cię odepchnę zaraz to... Czy ja mam może tu był gdzieś... Aha. Ja gdzieś powinienem mieć yy, przyjaciela Blaze'a czy coś. Było... Nie miałem? Nie, nie miałem. No co za głupie motyle, no. Dobra. Idziemy nawalać dalej. Bo jej się życie zregeneruje. Idziemy nawalać. Te Nightmare mi tu widzę pomagają, to można by je trochę zespawnować. Aha. Ej, chwila, bo mi tą tego małego smoka zabiją. Chodź tu, chodź tu, chodź tu, ci się zregeneruje ci trochę. Chodź, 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 siadaj! Siadaj na ziemi. Bo to jest dosyć towar eksportowy i nie mogę pozwolić, żeby cię zabili. Bo gdzie ja cię później zdobędę? Dobra, ty jesteś zregenerowana. Eee, wyrzucimy trochę syfu z ekwipunku. No co jest, czemu nie działa to? Aha, dziwne, nie da się wyrzucać. Ogień, okej. Dobra. Powinienem tu mieć gdzieś nightmare'ów trochę. Eee, Tmare, nie widzę. Spawna nightmare'u. Kurde, to może jednak nie mam. Może zostawiłem w domu. Jakieś moby, które pomogłyby nam się tu jeszcze bić. Um, Caterpillar na pewno nie. Może Robo Sniper, może Robo Gunner.
Robo Warrior może. Spróbujemy z Brutal Fly. To będzie pewnie zły pomysł, ale... Hammerhead. Wither Skeleton to nie. Eee, bo Mobzilla ogólnie atakuje wszystkie inne też moby, więc... Jeffreya weźmiemy. Wykorzystamy sobie jednego Freakinga na... Pobawimy się dzisiaj troszeczkę. Dobra. Trzeba się tam trochę przeteleportować do niej. Mhm. Nie dość, że to mi nie pomaga, to jeszcze mi laguje. Dobra. To jednak tego nie chcę. A ty mi świat lagujesz. Ale tu wielki nightmare się zrobił. Dobra. Lecimy na nią. Yy, chwila. Może Robogunner? Czy to mi może pomoże, czy tak średnio? O! Jak go zaatakują, to może wtedy. Ona się na nich niech skupi. A ja do niej podlecę. Z kamienia cię rzucę zaraz. Dobrze, bij ich. A ja będę bił ciebie. Głupia Mobzilla. Pyk! Robo Warrior jeszcze mam.
Dobra. Gdzie jest ten smok mały? Bo ja go nie widzę, mam nadzieję, że mi go nie zabiła. Ale... Hmm. Coś mi się nie podoba ta jego nieobecność. Wcześniej był tutaj, bo są kwiatki. A teraz go nie widać. Niedobrze. Myślę, że Emperor Scorpion i Hammerhead średnio raczej mi tu pomogą. Trzeba by pchnąć ją tam trochę. Może zacznie atakować tamtych bloki złota. O, dobrze. Więcej bloków złota. Spróbujemy z Hammerheadem, a co? Spróbujemy podlecieć i... O. Ale ty nie bij jego, ty bij Mobzillę. Ty głupia chyba jesteś. Ale dostała. Dobra, lecimy po prostu tak na nią. Oj, lag. Spróbujemy ją trochę odepchnąć w tamtą stronę z powrotem. tysiąc H P. Okej.
<clears throat> Ja tu powinienem mieć tego kurczaka, może on by mi trochę speeda dał. O. To by się mogło przydać. To by się też mogło przydać. No, mi w drugą stronę ucieka. O, ale tam tytanium na tej wyspie. Podjedziemy od tej strony, o. I z powrotem tam wywalaj, o, dobrze. Czy tu może będą jakieś spawny, które mu pomogą? Emperor, Emperor, Ender Dragon. Może być. Spróbujemy, a co? Eee... Może smok kresu nam pomoże, o ile nie zginie w pierwszej sekundzie. A, czyli jednak zginął w pierwszej sekundzie. Dobra. Ty mnie będziesz atakować strzelając, to ja też. Proszę bardzo, jaką salwę jej wyślemy. Jakieś smoki były. Bierzemy sobie trochę expa. Bo czemu nie? O, serduszka dostałem. Dodatkowe. Tu jest jakiś smok. Mogę, można by go oswoić. Tylko nie mam znowu surowego mięsa. Eee, okej. Okay. Chodź tu. Chodź, pomożesz mi w walce. Dawaj. Najpierw to polecimy po tego expa.
O, jeszcze kilka serduszek. Dobra. Smoku, gdzie jesteś? Chodź tu. Ja będę na tobie latał. Chodź. Siadaj. Chodź, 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 chodź. No, chodź. Eee, muszę mieć pustą rękę, czy co? O, dobra. No, dawaj, leć. Którymś się to strzelało, ale... Hmm. Ale... Głupi motyl. Do ataku! Dawaj go! Dawaj Mobzillę! Nie! No długo pożył. Możecie zostawić znicza w komentarzu dla walecznego smoka, który... Znaczy no nawet nie jednego smoka, który nam tutaj pomagał dzisiaj. Ale spokojnie, mamy już kolejnego smoka, jej, zaraz idziemy go oswoić. Dobra. Lecimy na tą Mobzillę. O, kolejny tam gdzieś lata. To już twój koniec. O, miałem rację. Miło, i mamy smoka przy okazji. Tylko trzeba by to dziadostwo z ekwipunku wywalić. A Brutal Fly jeszcze miałem odpalić, a nie odpaliłem. No trudno. Eee, co my tu dzisiaj zyskaliśmy poza levelami i... Aha, kill off, wow. Pozbierajmy itemy, które nam wypadły z Mobzilli właśnie. Ja mam z The Queen zbroję, czyli ona jest lepsza niż z Mobzilli, którą można by tu zrobić. Okej. Okej, teraz się zbierają te rzeczy, czy nie? Nie?
Nie, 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 nie. A dobra, są. Mobzilla Scale, czyli ta skóra z Mobzilli. Bym chciał ją zebrać. Bo tam jakieś słabe itemy to mi niepotrzebne. Motyka ametystowa. Hmm. Czy mi się przyda motyka ametystowa? A być może. Ametystowa, ultimate'owa, ale ultimate'em nie pogardzę. Co my tu jeszcze mamy poza lagami? E, bardzo dużo tego Mobzilla Scale. E, tych, nie tego. Dobra. Tu jeszcze jedna motyka, ale to mi nie jest potrzebna. Gdzieś zgubiliśmy tą dziewczynę naszą po drodze. Ale to zaraz ją pewnie znajdziemy. No i słuchajcie, zabiliśmy Mobzillę. Poszło mi wyjątkowo szybko, myślałem, że będzie gorzej. Oj, teraz się pojawiają te potwory, no i dobrze. Nie wiem, co ja ostatnio zrobiłem, ale zaczęły się pojawiać te z Orespawna potwory i tak dalej, więc nie jest, jest, jest dobrze. Bo wcześniej ich chyba nie było. Nie wiem dlaczego. Co mi będziesz smoka atakował, ty gnoju jeden. Dobra. Plan na dzisiejszy odcinek był taki, żeby zabić Mobzillę. E, Mobzillę zabiliśmy. Przy okazji dostaliśmy miliardy syfu do ekwipunku. Ale no dobra. To już sobie poukładam po odcinku najwyżej. Powyrzucam niepotrzebne rzeczy. My mamy... Tutaj możemy sobie zrobić z Mobzilli na przykład zbroję. Z tych Mobzilla Scali, czyli ze skóry z Mobzilli, ale mi to nie jest potrzebne, bo ja zdobyłem wcześniej w tych dungeonach zbroję z The Queen, a ona jest lepsza. Także yy, w tej ekipie walczącej, w której jesteśmy teraz, yy, żegnam się powoli i dzięki za oglądanie. Mam nadzieję, że wam się podobało.
W następnych odcinkach spróbujemy zabić kolejne bossy. Zostaną nam tylko król The King oraz królowa The Queen. Nie wiem, czy damy radę, być może, zobaczymy, także trzymajcie się i do następnego odcinka. Cześć!